Witajcie kochani w następnym odcinku. Dzisiaj kręcimy znowu z mojego ogrodu. Zobaczcie, siedzę przy moich ogórkach. Na razie nie ma jeszcze owoców, ale są już żółte kwiaty, to znaczy, że będzie dużo ogórków. Pamiętajcie, nie lubią zimnej wody, więc podlewamy taką letnią i rano i wieczorem, i nie po liściach. I wszystko będzie dobrze. Najlepiej, aby się pieły do góry, to wtedy ogórki nie będą z ziemi. Ja na dzisiaj kupiłam gotowe, bo chciałabym Was nauczyć, jak zrobić kiszone ogórki. Kiszone ogórki muszą być w każdym domu, obowiązkowo. Będzie szybko i prosto, no i oczywiście smacznie. Chodźcie! No to zaczynamy. Słuchajcie, zdrowe przetwory. Moja książka. Polecam bardzo serdecznie. Mnóstwo przepisów, nie tylko takich klasycznych polskich, ale także będą tutaj hity przywiezione z różnych stron świata. Więc jeśli macie ochotę, zapraszam gorąco. Ja odstawiam i zabieram się za robienie ogórków kiszonych. Kiszenie to przede wszystkim najstarsza metoda konserwacji warzyw i owoców. Ja mam dzisiaj ogórki. Słuchajcie, jak byłam małym dzieckiem i byliśmy na wakacjach w Szczebrzeszynie, cały Szczebrzeszyn pozdrawiam, to mama raniutko brała mnie ze sobą i jechałyśmy do różnych rolników. I nie był to pierwszy lepszy rolnik i wybierałyśmy ogórki, takie dopiero co zerwane rano, o świcie. Musiały być raczej jasnego koloru niż ciemnego, bo ciemny świadczy o tym, że są bardzo mocno nawożone. No, ja dzisiaj jeszcze swoich nie mam, więc te kupiłam w sklepie, bo chcę Wam pokazać, jak można szybko zakisić ogórki. Umyłam je wcześniej. Jak chcecie, możecie odciąć z jednej strony i z drugiej strony. Nieraz to robię, nieraz tego nie robię. Mój tata e, tak przygotowywał ogórki. Co jeszcze do tego potrzebujemy? Oczywiście mm, koper włoski. Nigdy go nie żałuję. Uwielbiam, jak ogórki pachną właśnie koprem. Przyda się chrzan. Oczywiście nie całość, tylko mały kawałek na ten kilogram ogórków. Czosnek. Taki młodziutki, który wkładam w całości. Ja go nie obieram. Zobaczcie, przekroję go tylko na pół. Jest. I co jeszcze będę potrzebowała? Przyprawy, takie jak liść laurowy, ziele angielskie oraz czarny pieprz. I teraz kilka zasad o kiszeniu. Pamiętajcie, kisimy albo w takich pięknych glinianych naczyniach, albo w słojach. Wszystko najlepiej, żeby było wcześniej wypasteryzowane i przygotowane na nasze warzywa lub nawet owoce. I woda. Słuchajcie, najlepiej taka z butelki, mineralna. Mój dziadek wysyłał nas do strumyczka i stamtąd przynosiliśmy taką świeżutką wodę prosto ze strumyka. Ja strumyka nie mam, więc woda mineralna. Jeśli nie macie takiej, wystarczy zwykła kranowa, którą musicie przygotować i niech ona odstoi trochę.
E, następny składnik to sól. Sól najlepiej, aby była niejodowana, e, taka kamienna do przetworów. No i teraz proporcje, bo musimy zrobić solankę. Solanka to nic innego jak woda, litr wody z solą. No i teraz szkoły są różne. Niektórzy mówią trzydzieści gramów soli, niektórzy mówią osiemdziesiąt. Tak naprawdę w mojej rodzinie to jest zawsze czterdzieści gramów, więc ja tyle wrzucam. U mnie to będą dwie płaskie łyżki. Teraz wystarczy to wszystko wymieszać. Sól pomalutku się rozpuści. A ja w tym czasie przygotuję zawartość tego słoja. Co zrobić, aby ogórki były twarde i chrupiące? No, mam taki mały patent. Kilka liści albo dębu, albo porzeczki, albo wiśni, albo, tak jak w moim przypadku, po prostu winogron. Tak robił mój tata i ja też tak robię. E, układam na sam dół. Następnie dorzucam czosnek. Na ten kilogram ogórków czosnku e, myślę, że cała główka starczy. Raz, a drugą część dam wyżej. Następnie trochę kopru. Pięknie pachnie. Mm. Są to dosyć lekkie elementy, więc ja je wkładam na sam dół, aby nie wyszły do góry. Następnie chrzan. Odkroję kilka centymetrów. Obiorę. Zobaczcie, wyszły trzy plasterki. Ach, chyba wystarczy. Dwa wrzucam na sam dół i teraz układam ogórki. Im bardziej ciasno, tym lepiej. Więc po kolei. Jeśli jeden jest za duży, to bierzemy ten mniejszy. Jeśli na odwrót, mały lata, to wkładamy ten większy. I po kolei, po kolei. Jak zrobię pierwszą warstwę, dodam znowu chrzan oraz czosnek. Wrzucę trochę pieprzu. Jeśli chodzi o przyprawy, te, które mam tutaj pod ręką, jest to rzecz gustu. Tak naprawdę niektórzy dają, niektórzy nie. Najważniejsza jest solanka, chrzan, koper i czosnek. Takie jest moje zdanie. Ale ze dwa ziela, jeden liść i mamy to. Znowu trochę kopru, jeszcze jeden ogórek i zalewamy wszystko solanką. Zobaczcie, wkładam to mocno. Jest. I teraz lejemy. Sól się rozpuściła.
Mhm, widzicie, ogórek wypływa do góry, to znaczy, że nie jest mocno wciśnięty. Dokładam tutaj starań, aby nic nie wypływało na górę. Wszystko, co wypłynie ponad powierzchnię wody, po prostu może się zepsuć. Jeśli macie z tym problem, rzecz to normalna, to wtedy musimy wziąć jakiś talerzyk, obciążyć to, nalać więcej wody. Talerzyk najlepiej obciążyć kamieniem. Tyle. Odkładamy to w ciepłe miejsce. U mnie to jest parapet. E, tak przygotowany słój będzie się kisił, ta wstępna fermentacja około dwóch, trzech tygodni. Wszystko zależy od temperatury. Pamiętajcie, im cieplej, tym fermentacja zachodzi szybciej. Im zimniej, tym wolniej. Następnie przenoszę to do chłodnej spiżarni i cieszę się ogórkami od rana do wieczora, bo uwielbiam kiszone ogórki. E, odkładam to na bok. I tak się zastanawiam, czy powiedziałam już wszystko, co powinniście wiedzieć o kiszeniu. Nie wspomniałam, że są bardzo, bardzo zdrowe. Dobrze wpływają na naszą florę bakteryjną, więc zróbcie ich dużo na zimę. Mało tego, nie ograniczajcie się tylko do ogórków, bo można zakisić praktycznie wszystko. Przypominam, inne przepisy znajdziecie w mojej książce Zdrowe przetwory. To już chyba wszystko. Wiecie, jak kisić ogórki, wiecie, że możecie dbać o swoje zdrowie, wiecie, że to musi być sól kamienna, woda niechlorowana, więc co? Trzymam za Was kciuki, działajcie i oczywiście nie przegapcie następnego odcinka, subskrybujcie kanał e, i będziemy cały czas w kontakcie. A ja szykuję następne przepisy, ponieważ mam mnóstwo energii i chcę się z Wami nią podzielić. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia!